Mamy w Polsce bardzo widoczny kryzys uchodźców. To już nie jest problem daleko od naszych granic we Włoszech czy w Grecji, kiedy przybywały i ciągle przybywają te łodzie z uchodźcami, ale jest to na granicy polsko-białoruskiej. Ten kryzys ma swój wymiar ludzki, humanitarny i z jednej strony się bardzo cieszę, że późno, jak to się mówi, lepiej późno niż wcale, biskup Krzysztof Zadarko, który jest przewodniczącym Rady Episkopatu do spraw migracji, turystyki, pielgrzymowania, zabarł głos. I to, co napisał, jest ważne, można powiedzieć, jest nawet bardzo ważne. Ja pozwolę sobie zacytować te dwa, trzy zdania, że zrozumiała troska o własnych obywateli nie może być wystarczającą przesłanką uzasadnienia zamykania granic przed poszukującymi schronienie. Czyli taka bardzo religijna opcja ewangeliczna, że Chrystus do nas przychodzi w ludziach, którzy potrzebują pomocy, sam był uchodźcą. Czy inne zdanie, że podsycanie nienawiści i wrogości względem znajdujących się w dramatycznym położeniu przybyszów jest działaniem niegodziwym. Bardzo dużo jest w Polsce głosów, to nie jest tylko hejt, które wyraźnie podsycają nienawiść do tych uchodźców czy emigrantów. Ale jeszcze mocniejsze słowa. Dramaty ludzkie nie mogą stać się instrumentem do budzenia ksenofobicznych nastrojów, zwłaszcza budzonych w imię fałszywie rozumianego patriotyzmu, który poniża ludzi przebywających z innego regionu świata, innej kultury czy religii. Czyli narracja narodowa, która interpretuje patriotyzm jako wrogość w stosunku do obcych, jako zamykanie się przed innymi. Ale ten list jest ważny, ale ma pewne mankamenty. Mankament jest taki brak komunikacji Kościoła, czy episkopatu, czy biskupów z wiernymi, ze społeczeństwem, bo gdyby ten list został odczytany we wszystkich polskich kościołach, to wpływałby na zmianę mentalności wielu ludzi, którzy właśnie tak rozumie patriotyzm, czy tak rozumie swoją tożsamość, że obcy powinni trzymać się z dala od nas. Czy gdyby ten list został wysłany do premiera polskiego rządu, czy gdyby był wysłany do publicznej telewizji, czy telewizji Radia w Toruniu, telewizji Trwam, Radia Maryja, To wtedy nie byłby tylko takim elementem public relation, bo trochę tak to odbieram, że trzeba zabrać głos, zabiera się głos, sensownie się zabiera, ale też chodzi o to, żeby to przemieniało naszą mentalność, mentalność ludzi, którzy są wychowani trochę, a może i często, a może i za bardzo, w takiej tożsamości chrześcijańskiej interpretowanej przez neoendeckie prądy takiego narodowego katolicyzmu. Dlatego czuję w tym niedosyt. Z jednej strony wczytujmy się w ten list biskupa Krzysztofa Zadarko, a z drugiej stawiajmy oczekiwania, żeby on, jak to mawiał Mickiewicz, dotarł aż pod strzechy.